Nie chcemy tych brudasów z Afryki. To jest najważniejsze dla mnie.
Na Sławomira Mentzena!
Na Krzysztofa Stanowskiego.
Co do imigrantów, emigrantów, no to imigrantów, no tak sceptyczne nastawienie mam, no bo troszeczkę zamętu tutaj sieją. Już w Zielonej Górze możemy zauważyć niektórych i są afery.
Co najbardziej odpowiada panu w Sławomirze Mentzenie?
Wszystko!
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu ze Sławomirem Mentzenem w Zielonej Górze. Chciałbym Państwu przedstawić to, co kandydat na prezydenta ma do powiedzenia oraz to, co do powiedzenia mają ludzie, którzy przyszli na spotkanie ze Sławomirem Mentzenem. Zapraszam!
Wie pan co, dlatego, że nasz kraj mocno się zmienia na naszych oczach i ta przemiana mi się nie podoba. I wielu chce tak bardzo na zachód, a ten zachód niekoniecznie sprzęga się z naszą kulturą i tożsamością, więc a Sławomir Mentzen, z tego co widzę, z tego co słucham, to no, bliższy jest mojemu sercu niż właśnie politycy Koalicji Obywatelskiej.
Dlaczego na Mentzena, proszę pani?
No bo to jest nasza przyszłość, dobra przyszłość.
Czyli rozumiem, że nie tylko swoją przyszłość pani, ale również o dziecka.
Też dziecka Tak, oczywiście.
I jak pani by chciała, żeby ta Polska wyglądała w przyszłości dla syna?
No, żeby miał lepiej niż ja.
Na Sławka!
Na Sławka?
Tak jest!
Dlaczego na Sławka?
Bo równy gość!
Równy?
Tak jest!
A jakby był krzywy, to by było niedobrze.
Nie no, nie, nie.
A Rafał Trzaskowski krzywy. Szkoda gadać.
Mutant.
Proszę pana, niech pan coś o nim powie. O tym, o Rafale.
O kim? Szkoda gadać, szkoda słów. Szkoda słów.
Co najbardziej odpowiada panu w Sławomirze Mentzenie?
Wszystko! W większości wszystko.
Jak pan się odnosi do nielegalnej migracji?
Negatywnie, bardzo negatywnie. Nie mogę tego ścierpieć.
Nie chciałby pan, żeby Zielona Góra wyglądała tak jak Paryż, jak...
Nie, absolutnie, kompletnie nie. Nie.
Ceni pan sobie spokój, bezpieczeństwo, porządek.
Tak jest, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej. To tylko to, nie? Te pozytywy takie, co tutaj kandydat wypowiedział, wykrzyczał.
Dlaczego Rafał Trzaskowski ma takie duże poparcie?
Czort wie, nie kumam tego, nie chwytam tego.
Co jest nie tak z tymi ludźmi?
No.
Może to przez tą telewizję?
Być może. No, najpierw była pisowa, teraz jest ta platformiana, czy tam jakaś koalicyjna, nie? Jak zwał, tak zwał. To.
Jedna gorsza od drugiej.
Tak jest, tak jest. O, nikt nie jest z mojej bajki. Tutaj normalnie widzę tutaj, widzę coś, pozytywy, nie? No. Nadzieję jakąś.
Na ciebie czas, a przyjdzie czas na ciebie.
Dlaczego na Sławomira Mentzena, proszę pana?
Bo jest za niskimi, prostymi podatkami, państwem minimum. Najlepszy kandydat.
I wiadomo, no za Sławkiem będziemy sztamą do samego końca. Bardzo dużo mówi o tych podatkach jednak, nie? No mój to ojciec prowadzi firmę i wiem, jest bardzo ciężko z tą firmą, żeby te podatki wszystkie opłacić, no a on bardzo, bardzo dużo chciał ułatwić polskim przedsiębiorcom i myślę, że to też bardzo przemawia.
Na kogo pan będzie głosował w wyborach prezydenckich?
Na pewno nie na tego pana, który tam jest Mentzena, tak?
Dlaczego?
Bo się nie zgadzamy z tym, co pan Mentzen mówi.
Z czym pan się nie zgadza?
Na przykład z tym, że zlikwiduje ZUS. I po co likwidować na przykład wiek emerytalny, jak będziemy musieli do końca życia pracować, tak?
Ale Sławomir Mentzen nie powiedział nic o likwidacji ZUS-u.
Nie, no bo oczywiście to było w jego wymarzonym świecie, nie w realu. Także wie pan, no ja jestem daleko od tego.
A co pan sądzi o nielegalnej imigracji? Widział pan, jak na przykład wyglądają miasta we Francji, w Anglii, jak wygląda Londyn, Paryż. Czy chciałby pan, żeby tak Zielona Góra na przykład wyglądała?
I co to ma... Proszę pana, a co to ma jedno z drugim?
No, mam wrażenie, że
Czy on jako prezydent będzie w stanie granice zablokować?
myślę, że będzie takim liderem, który będzie w stanie w jakiś sposób temu zapobiec.
Nie wierzę w to.
Czyli uważa pan, że Polska i Zielona Góra między innymi jest skazana na to, żeby została zalana imigrantami?
Ale czemu pan od razu wali w temat imigrantów?
Myślę, że to jest kluczowy temat.
Czy to jest najważniejsze?
Myślę, że tak.
A może niech pan spojrzy na to, na postulaty pana Mentzena, jeśli zlikwidujemy darmową służbę zdrowia, to czeka nas to samo co w Stanach? Że ludzie nie będą mieli dostępu do lekarza?
Ale pan Sławomir Mentzen nie proponował, żeby zlikwidować.
Nie, pan Sławomir Mentzen nic nie proponuje. Wszystko to jest żart.
Pan Sławomir Mentzen proponuje to, żeby wprowadzić konkurencję w systemie zdrowia, ochrony zdrowia.
I na czym ona ma polegać?
No wie pan co, no na przykład powinno to wyglądać w taki sposób, jak wygląda to na co dzień u nas w Polsce. Na przykład, gdy chce pan zjeść obiad, to może pan sobie pójść do Szwejka, może pan sobie pójść do Ochy Achy, a może pan sobie pójść do McDonalda. A jeżeli pan chce uzyskać jakieś usługi medyczne, zdrowotne, to musi pan pójść tylko do NFZ-u. I to jest właśnie ten problem. Nie sądzi pan, że to jest właśnie główny problem, żeby dla tego NFZ-u zrobić po prostu konkurencję?
Nie, nie. Nie, proszę pana.
Żebyśmy my, jako obywatele, jako mieszkańcy na przykład Zielonej Góry, mogli zdecydować, czy chcemy korzystać z usług NFZ-u, czy z jakiejś innej ubezpieczalni.
Proszę pana, wcale tak nie sądzę, ponieważ jak pan zobaczy na przykład, ile mieszkańców ma Krosno Odrzańskie, ile mieszkańców ma Gubin, czemu w każdym z takich miast jest szpital? Po co? Czy to jest potrzebne? W miastach, które mają po 15 tysięcy ludzi, czy nie lepiej skumulować I te pieniądze przeznaczyć na jeden szpital, gdzie trzeba płacić chociażby za ocieplenie, za prąd, pensje tym ludziom trzeba płacić. Nie można tego zrobić? Czy w innych, bogatszych krajach niż Polska, w każdym miasteczku, które ma 20 tysięcy ludzi, jest szpital? No nie, tylko w Polsce.
Rozumiem, czyli który z kandydatów jest tym, na którego pan zagłosuje?
Proszę pana, nie mam jeszcze konkretnie na kogo, dlatego między innymi przyszedłem tutaj posłuchać na swoje uszy dokładnie, co pan Mentzen proponuje. Bo na razie to, co słyszę w telewizji, to jest z daleka ode mnie.
Czy nie sądzi pan, że właśnie to, co jest pokazywane w telewizji, jest troszeczkę takim cieniem tego, co obecnie dzieje się na przykład w Korei Północnej? Ja mam takie wrażenie przynajmniej osobiście. To jest po prostu taka propaganda, że...
Nie wiem, czy to jest propaganda, co się dzieje. Oglądałem niedawno, chyba wczoraj czy przedwczoraj, telewizję Republika, gdzie pokazują w Gdańsku, we Wrocławiu wielkie tłumy modlących się muzułmanów, ale nikt nie podaje, że to jest święto Ramadan i oni się zbierają, tak samo jak my katolicy zbieramy się w kościołach w swoich świętach.
Dlaczego na Sławomira Mentzena?
Bo jest najlepszym kandydatem.
Naprawdę? A co w nim jest takiego najlepszego?
Chcę znieść podatki.
Rozumiem. A jak pani się odnosi na przykład do nielegalnej migracji?
Ja popieram jego zdanie.
Co w obecnym rządzie Donalda Tuska pani najbardziej nie odpowiada?
W obecnym rządzie? No chyba tę migrację najbardziej i to, że jesteśmy zależni od zagranicy.
Na Mentzena.
Dlaczego na Mentzena?
Bo nie chcę imigrantów w Polsce. Wiem, co się dzieje za granicą i nie chcę tego samego w Polsce.
O, różne, prawie każdy mi odpowiada najbardziej, nie? Najbardziej chodzi o to walkę z tą nielegalną migracją, prywatna służba zdrowia, w sensie ja mieszkałem długi czas w Niemczech i wiem, że to fajnie funkcjonuje. Nie po to wróciłem do Polski po 11 latach, żeby dalej to oglądać, co jest, nie?
A dlaczego właśnie pan wrócił? Może właśnie i ze względu na...
Na migrację ze względu. Mamy młode, małe dzieci, Berlin nie jest miejscem do życia odpowiednim dla takich dzieciaczków. Dwie córki. Wracamy tutaj od września, a co widzimy, co się dzieje?
Jak pan myśli, dlaczego 40%, prawie 40% Polaków chce zagłosować na Rafała Trzaskowskiego? Jak to jest możliwe?
Nie wierzę w to.
Jak to słyszałam, że on jest przystojny i ładnie mówi.
Nie wierzę w to.
To jest tego właśnie betonu.
Na Kamalę Harris też mieli głosować, nie?
I nie wierzymy w te sondaże.
Same sondażownie, co na Harris usta, tak.
Jakie jest pana zdanie na to wszystko?
Wie pan co, ja jak uzyskałem pełnoletność, to było troszeczkę czasu temu, mam 50 lat, nie wiem, czy wyglądam, może nie. Żyłem naprawdę w nadziei, że ja jeszcze załapię się na czasy, kiedy moja praca, wysiłek, który włożę w tą pracę, po prostu nie będzie to marnotrawione. Potem się okazało, że mijały już dekady, jest tu jeden z moich synów, w tym wypadku młodszy, i mam przeczucie, że jak nie rozbijemy tego duopolu, który obecnie jest w kraju, który tak naprawdę ma rodowód bardzo brzydki, Ponadto, jeżeli nie oni osobiście, bo część już jest na emeryturach politycznych, to ich no, namaszczeni przez nich kolejni ludzie, którzy wchodzą niestety do polityki dla pieniędzy. Na pewno Mentzen nie wchodzi, bo te pieniądze ma. Jest przedsiębiorcą, ja też jestem przedsiębiorcą i wiem, że no, nie ma innej drogi, jak rozbić ten duopol, po prostu, tak zwyczajnie. A wracając do tych sondaży, róbmy swoje. W Ameryce też sondażownie zawsze z lekką górką dawały pani Harris przewagę, potem Amerykanie pokazali, że zwyczajnie mają dosyć już pewnej sytuacji, pewnego układu i wierzę, że Polacy zrobią dokładnie to samo.
A co Państwo sądzą o obecnej służbie zdrowia?
Klapa.
Kiepska. Kiepska.
Albo chorować i umierać, albo nie chorować. Innego wyjścia nie ma. Nie chcemy tych brudasów z Afryki. To jest najważniejsze dla mnie.
Na pana Mentzena.
Dlaczego na pana Mentzena?
Dlatego, że już mam dość pozostałych partii. Po prostu. Mój dziadek walczył na dwóch wojnach. Był zesłańcem syberyjskim z rodziną. I drugi dziadek z Wołynia. I teraz jak człowiek patrzy na to, co się w tej Polsce dzieje, to już tylko nadzieja w Konfederacji, już w nikim więcej. Ja już na nikogo nie liczę. Od początku tej wojny wiedziałam, że to jest wszystko takie. Wie pan, no jestem świadomą Polką, po prostu. Wiem, co się dzieje i idę z Konfederacją. I moja rodzina również.
To widzę, Państwo tutaj z dzieckiem przyszli. Rozumiem, że chcą Państwo zadbać o przyszłość dziecka. Z racji, że to jest takie...
Tak. Przede wszystkim o przyszłość mojego dziecka. Chciałabym, żeby moje dziecko żyło w wolnym kraju, niepodległym, takim, które nie będzie zależne od Niemców. W takim kraju, gdzie moje dziecko nie będzie przymuszane do jakichś dziwnych, tęczowych ideologii przede wszystkim. I myślę, że to jest taka kluczowa kwestia dla mnie.
Na Krzysztofa Stanowskiego.
Ja się dziwię, że mieszkamy dzisiaj, funkcjonujemy w państwie, w którym ministrą zdrowia jest nauczycielka języka polskiego ze szkoły podstawowej. To powinno wybrzmieć. Puls, ten słabnący puls polskiej ochrony zdrowia, palec na tym pulsie trzyma nauczycielka języka polskiego ze szkoły podstawowej. A dzieci muszą pisać do mnie, żebym pomógł zebrać milion, 2, 3 miliony złotych. Czasami to się udaje, ale to jest zadanie polskiego państwa i polskich polityków i mam nadzieję, że któryś z zawodowych polityków weźmie te laurki dla pani ministry, zaniesie jej, może chociaż, może nie pomoże, ale jako nauczycielka polskiego sprawdzi, czy dzieci nie zrobiły błędów w pisowni.
Na Krzysztofa Stanowskiego.
Nie, no, żartuję, na Sławomira Mentzena.
Dlaczego na Sławomira?
Bo to tak naprawdę jedyna <laughs> realna alternatywa w tym momencie dla tego układu. Ja polityką się zacząłem interesować, myślę, że to był 2005 rok. Pierwsze wybory takie świadome, które pamiętam.
No i tak naprawdę ja nie znam innej rzeczywistości poza Platformą i PiS-em. Nie złapałem się na Kukiza, nie złapałem się na Hołownię tym bardziej, więc tak naprawdę dla mnie jedyną realną tak zwaną tą trzecią drogą jest od początku była wcześniej Ruch Narodowy, czy Partia Wolność, czy teraz tak naprawdę Konfederacja, więc...
Jak pan się ustosunkuje do tego, że Konfederacja jest tak mocno krytykowana w TVN-ie, w TVP, w telewizji polskiej, publicznej, a mimo to pan widzę z dzieckiem na barana,
A żona w domu z drugim, trochę mniejszym, za mali, żeby tutaj być, więc rodziny całe są za Konfederacją, kobiety też jak najbardziej, oczywiście przeważają tu mężczyźni.
czyli
No co, no ja bym powiedział brzydko, psy szczekają, karawana jedzie dalej.
Na Mentzena.
Przekonał nas jako polityk, jako mówca. Jesteśmy zadowolone z wystąpienia, także dziękujemy.
Co paniom się najbardziej podoba w nim?
Polskość, prawda, serce, prawda przede wszystkim, patriotyzm.
Polskość, tak. Patriota w 100%.
Jest niesamowity i mam nadzieję, że ktoś nas w końcu obroni.
Nie mieszkam w Zielonej Górze i nie wiem na kogo.
Ale to są wybory nie w Zielonej Górze, tylko dla Polski.
No, a kto jeszcze kandyduje, niech pan powie?
No na przykład Rafał Trzaskowski.
O nie!